One
One vent, one vent. eighty-two in.
I, I got uh, vents.
I'm lower.
Smoking higher.
I smoke lower in a sec. Oh, are you holding lower?
It's okay, you can fake smoke. T-spawn.
No one seems to be C T.
No one C T.
Nice. Nice.
Yes, lobby maybe? I don't know.
Which was B lobby? Which was B lobby?
Oh!
Nice.
Pago, go!
Pago!
Nothing happened.
Easy.
Here we go.
Mogę jego potiltować jeszcze ewentualnie. Patrzcie, zmylę go. On się przestraszy. Look at this. O, nie przestraszył się. <laughs> Kurwa. Za szybko odleciał do tyłu. Dobra, jakieś geometry musimy tu odjebać. <laughs> Dobra, dzięki za gierkę z grybu, dostajesz bana. Poproszę moda zbanowanie zgrywa.
Co jest? O kurde! Jezus Maria!
Co?
Wchodzę do pokoju, tam dwóch gości, kurde, sobie smyra się po psiurkach, nie?
<laughs> To było straszne pewnie, co?
Ja pierdzielę, <laughs> ja nie będę mógł spać w nocy teraz. Co to było w ogóle? Czegoś takiego też nie miałem chyba w tej grze, nie? Co ci goście robili? Mam kewa. Ej, to są dwa kewy, ty. Chcesz kewa? Może?
To tu jest rozjebane, jestem absolutnie pewien. Patrzcie, kurwa, no. Uj, coś mi lata dziwnie w tej myszce. Pierdolona myszka. Wyjdź z gry, słówka.
Chlub!
A Pago, co tam się robi?
Ale się udało.
Ty, a pagowski to płynie?
No nie widzisz, jak leci. Wszystko, żeby bana dostać. Się ludzi zebrało na poczekalni.
No, bo teraz grid, to wiesz, grid. Ciało, energik, no, grid, grid.
A, ała. A, o, o, o. Chyba kolano. Ej.
Chickena? A, po pizzę chyba.
Ła.
Tak. To już na
Ała, złe.
Bo wyjąłem z piekarnika już.
Nie! No co? No co? No kurwa, no nie! Jeszcze mnie zabije. Wypierdalaj leszczu pierdolony wołowy. No co jest? Goni mnie kurwa nadal poje... Co tu się... Nie kurwa. Tak. Wyjeb mi. No nie no. No nie. Kurwa, ten dzień jest po prostu taki. Nic mi
Tak, wiem, nie szkalujcie.
Oj, ty gnoju, ale go tam czuję. Zaraz wam pokażę, jak wykurzyć szczura z nory. Oj, oj, oj. Tutorial, jak wykurzyć szczura z nory, ale go czuję mocno tam. O, ty gnoju. Pa, pa na to. Pa na to. Patrz, jest tam!
What's he doing?
Yy, wykurzyłem szczura. Tak jak wam mówiłem, ale się nie udało zabić. Błąd, y, błąd y, czysto strzelecki. A natomiast tutorial udany.
One city.
Fucking headshot.
Już? Okej. Nie! Kończę po tej grze, nie mogę kurwa grać w komputer! Ja pierdolę! No nie mogę grać w komputer, nie potrafię! No kurwa!
Nie. Dobra, to będzie tu widać. Patrzcie, bierzemy slow-mo. Szybkość pół. Look at this. Patrzcie, bomba na, na ucho dostał, na rękawicę tak na ucho, nie połowicznie. I patrzcie. Kurwa, to już teraz? Patrzcie, i się przewrócił, widzicie? Widzicie to, co ja widzę? Patrzcie. Bomba na ucho poszła. A Popek... Kurwa, to już teraz, nie? Mam paść? I patrzcie. Dobra, wypierdalam się. Jelo, kurwa. Widzicie to? Patrzcie. Bomba. Teraz? Dobra, wyjebka. No. Pozycję na Ramusa obrał i wiecie, i sędzia też, kurwa, w tej był. No dłonie mam jak trzynastolatek, ale powiem ci tak. Pozory mylą. Bo kurwa łamię szczękę jednym ciosem. Patrz na to, kurwa. Zobacz. Taka fanta. Pyk. Kurwa. I co? I co, kurwa? Jakieś wątpliwości? Dobra. jeden na jeden. To wygra kalambury, więc tylko ktoś, kto chce grać jeden na jeden, niech pisze kalamburki. W sensie niech nie pisze na czacie, tylko kurwa niech pisze.
Nie mówiłem o śmieciach. Co?
O czym?
Skarbi, rozpraszasz mnie. Rozpraszasz mnie, Skarbi.
Kochanie!
Jakiego nie zabiłem w ogóle, no myszka mi zatrzymała się.
No bo masz taki syf na biurku.
Jaki syf na biurku?
No masz.
Czysto jest przecież. I zginąłem przez ciebie.
No to chodź.
Jeszcze się dostał po kasku.
Znaczek Windowsa plus Enter? Nie działa.
Okno dialogowe narrator, przycisk nie, Alt N, czy chcesz włączyć narratora? Narrator odczytuje na głos tekst na ekranie. Aby uruchomić lub zakończyć działanie narratora, naciśnij klawisze logo Windows i Enter na klawiaturze lub przyciski zwiększenia głośności i Start na tablecie. Aby wyłączyć te skróty, zaznacz pole wyboru i kliknij pozycję nie. Możesz włączyć je ponownie w ustawieniach ogólnych narratora.
Co?